Tu mamy chyba najważniejszą część całego WordCampa, czyli miejsce, w którym między prezentacjami można było pogadać, powymieniać się doświadczeniami. No i tutaj też było wczorajsze middle party, gdzie w już takiej całkiem luźnej atmosferze mogliśmy się powymieniać doświadczeniami i różnymi WordPressowymi i nie tylko WordPressowymi tematami. Lokalizacja jest świetna. Tutaj też organizatorzy na pewno stanęli na wysokości zadania. Popatrzcie, jak tu jest pięknie. Nie dość, że pięknie, to jeszcze jest wszędzie blisko, dosłownie trzy minutki od dworca, hotele, wszystko na miejscu, wszystko fajnie zorganizowane. Ostatni dzień WordCampa, w zasadzie mamy przed sobą jeszcze jakąś ostatnią prezentację. Całość, myślę, można podsumować w kilku prostych słowach, to znaczy super miejsce, super ludzie, bardzo fajne tematy prelekcji, wszystko bardzo fajnie zorganizowane. Myślę, że tutaj wszystkim, zarówno organizatorom, jak i wolontariuszom, prelegentom i uczestnikom należą się bardzo duże brawa, bardzo duże gratulacje, bo event naprawdę świetnie zorganizowany. No i oczywiście bardzo szkoda, że wszystko już dobiega końca. Dzisiaj mieliśmy całość podzieloną na trzy ścieżki, były zarówno warsztaty, jak i takie typowo wykładowe części. O, tu nam machają. Tak nawiasem mówiąc, to była Danusia, którą mogliście usłyszeć w odcinku podcastu dotyczącym warsztatów przed stworzeniem strony internetowej. Tutaj jeszcze trochę osób się kręci, ale już dosyć mocno się przerzedziło, bo wszyscy gdzieś tam pojechali pociągami bądź innymi środkami w kierunku swoich domów. Ja zresztą też za mniej więcej godzinę wsiadam w Pendolino i mam nadzieję, że już bez przygód dojadę planowo. A teraz chodźcie jeszcze zobaczymy, co tutaj się dzieje.
Ponieważ jako uczestnicy sprawdziliście się bardzo dobrze, to możemy wam powiedzieć, gdzie będzie następny WordCamp.
Tak, długo nad tym się zastanawialiśmy, rozmawialiśmy w kuluarach i chcemy Was zaprosić Do miasta jednej z naszych wolontariuszek. Zapraszamy Was do Gliwic. Zapraszamy drugą koordynatorkę do Gliwic, Wiesię Intekę. Niestety razem z, niestety już musieli pojechać, ale razem z Wiesią zajmować się tym będą Tomek Lach i Kasia Leszczyk.
To ja jeszcze oddam w takim... Ja jeszcze... Ja już chciałem oddać Wiesi głos, ale mikrofon się zawieszy. W takim razie... Słuchajcie, w takim razie Gliwice za rok i rozmawiamy o terminie w maju, żeby spotkać się w Gliwicach w maju na, na WordCampie. Będziemy składać aplikacje, my też deklarujemy, że będziemy pomagać przy organizacji i, i będziemy Was informować o tym. Ale to nie koniec informacji odnośnie WordCampów, ponieważ to jest tradycja, która od lat już towarzyszy, że co roku w innym mieście odbywa się WordCamp, więc żeby tej tradycji dochować, to będą Gliwice, ale my też nie chcemy zwalniać tempa i zapraszamy Was też do Warszawy w przyszłym roku, czyli będzie drugi WordCamp, natomiast nie będzie to WordCamp Polska tak jak w Gliwicach, ale zrobimy WordCamp e, Warsaw, czyli...
WordCamp Warsaw i tak jak nazwa wskazuje, będziemy chcieli trochę pomieszać. Będzie to WordCamp polsko- i angielskojęzyczny z zapraszaniem prelegentów z różnych innych krajów i też chcemy, żeby były tłumaczenia, więc jeżeli tutaj będą anglojęzyczni prelegenci, będą mogli też słuchać spokojnie polskich prezentacji.
Więc jeśli Venture Cafe i C I C miejsce Wam się spodobało, myślę, że spotkamy się tutaj za rok w, w podobnej, w podobnej grupie. Już dzisiaj, może troszkę większej, już dzisiaj was, już dzisiaj Was zapraszamy na tę imprezę.
Może troszkę większy.
Mamy jeszcze pięć minut, więc możemy y, śmiało chyba kończyć przed czasem, prawda? Czy jeszcze trochę pogawędzimy?
Kiedy planujecie World, kiedy
Zatańczyć, zaśpiewać.
A?
planujecie WordCamp Warsaw?
Październik.
Październik.
WordCamp Warsaw, tak, planujemy w październiku. Wrzesień, październik, myślę, że bardziej październik przyszłego roku, nie, nie tego roku, więc już w tym roku, jeśli chodzi o WordCampy w Warszawie, mamy wyczerpane.
Co? Jeszcze coś mówimy, czy nie?
Piotrek, chcesz coś dodać?
Już Kamil z Michałem wszystko powiedzieli, więc ja mogę wam bardzo serdecznie podziękować za to uczestnictwo. Super się rozmawiało, naprawdę mega dużych, du-, dużo rozmów odbyłem i też byłem świadkiem wielu y, fantastycznych y, wymian informacji, networkingu, więc mam nadzieję, że też, też tak to odczuwacie i wrócicie do swoich domów pełni energii, y, pełni nowych pomysłów i, i, i nowych kontaktów, które, które zaprocentują w niedługiej przyszłości.
E, i mi tu jeszcze Michał szepta, szepcze do ucha i ja jestem sceptyczny jeszcze, żeby wo-, ogłaszać, ale, ale jeśli on ma mikrofon, to go nie zatrzymam. <laughs> Więc
Znaczy, ja bym też chciał, żebyście znali nasze powody, dla którego chcemy ten WordCamp Warsaw robić anglojęzyczny, czemu chcemy robić go tutaj i cykliczny, ponieważ chcemy też, żeby tę organizację za, za, z organizację samego w samej Warszawy, żeby też złapać więcej ludzi z innych WordUpów, żeby to też nie było tak, że WordUpy sobie robią, a my chcemy robić to jako Warszawa.
i cykliczny.
Chcemy, żeby WordUpy też nas, też nas wspierały w tym, czy, czy szukając prelegentów w swoim rejonie, czy szukając prelegentów z innych kontaktów. Po to też, żeby zacieśnić tą całą współpracę między wszystkimi WordUpami w całej Polsce i w przestrzeni czterech, pięciu lat w przyszłości zrobić WordCamp Europe w Warszawie. Jeżeli taki byłby plan, jeżeli chcecie się w to włączyć, zapraszamy do Fundacji W W W, w której też chcemy się zrzeszać. I jeżeli będziecie w stanie nam pomagać, to jak najbardziej, mimo że mówię to też z tak lekkim nerwem, <laughs> chcemy to zrobić. Więc bo teraz było Porto, będą Ateny, kiedyś Warszawa.
W takim razie tym optymistycznym akcentem dziękujemy Wam serdecznie za udział, e, w WordCamp Warsaw dwa tysiące dwadzieścia dwa. WordCamp War, Polska.
Jeszcze Polska.
World, WordCamp Polska w Warszawie dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Znaczy jeszcze Polska.
Uważam za zamknięty. Dziękuję Wam serdecznie.